Hej, siemanko, z tej strony Vipek, a dzisiaj sobie zagramy w Spidera. Bardzo fajna gierka. Będziecie mieć link w opisie. I no. I dzisiaj jest ze mną specjalny gość.
Elo.
No i dobra, to do mnie dołącz, dobra? A, i nie, zapom- nie zapomnijcie sobie zostawić subika i lajka, żeby nie przegapiły kolejne odcinki.
Okej.
Więc dobra, ja już jestem.
Dobra, ja wchodzę.
Mamy dwie minuty. Muszę sobie, sobie zmniejszyć.
Jest coś zrobione w ogóle?
Co?
Jest coś zrobione?
Nie ma. Chyba nie ma. Dobra, mam łuk. A jest zrobione, dobra. Na chwilę sobie pójdę tutaj.
O nie, potrzebny jeszcze chwilę żółty klucz.
Dobra, uciekam. Ja wiem, że...
Uciekasz?
O nie, Spider mnie prawie zjadł. Jakby co tam jest pod mostem. Czekaj, pójdę na dół. Nie ma nic.
Bo chyba dziewczyna ma.
Dobra, to idę. Kto ma? Kto ma klucz? Mamy minutę. No i w tej grze mamy chyba dziesięć minut do przejścia. Ale ja uciekam. Ma ktoś klucz?
Oni mają klucz?
Ja popsykała, popsykała.
Daję został.
Sobie wejdę w pajęczynę. Proszę, niech szybciej idą. Z tym kluczem. Jest, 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 jest. Mama, mama, mama. Dobra.
Po dwudziestu sekundach uciekliśmy. Game over. Ja wygraliśmy.
Uciekliśmy. Widzowie.
Uciekliśmy.
O tak. Uciekłeś na razie. Dobra. Play, dawaj. Tu, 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 tu. Ale faj... fajna muza jest tu.
Co mamy?
Tu, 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 tu. Dobra, teraz widzowie, kto będzie. Ja bardzo nie chcę.
Jak będzie, to na pewno nie.
Ja będę, ja będę.
Ja będę.
O nie. Dobra, ej, nie mamy teama, dobra? Nie teamujemy się, nawet jak ja będę.
Dobra.
Skipujemy, skipujemy.
I'm please.
Dobra, napisz, żeby skipnęli. Sobie zamknę. Dobra, jeszcze jedna osoba. Eee, niech skipnie.
No. Let's go, skip.
O nie, sorry sobie. O, dobra. O, dobra, widzicie. O nie, nie żyję. Szkoda. Dobra.
Bo nie żyje.
Obym się w cube, widzowie, nie z tego nie był, bo można się zbugować i być w takiej... O, o właśnie o tak. Właśnie o tak możecie mogli być. W takim cubie. Więc trzeba wyjść i wejść. O nie, czekajcie, serwery zmieniłem. Zmieniłem serwerów, czekajcie.
Jestem Spiderem.
Let's go. Let's go.
Dobra, dołączam. Chyba. No to sobie pospektatujemy sobie. Tu, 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 tu.
No, dokonaj.
Daj, ty żyjesz mega, a bo ty jesteś mega ziom.
No.
Dobra, dawaj mega ziom, zniszcz ich. Dobra? Dawaj, dawaj. Zniszcz ich.
Łatwo.
O, i właśnie tutaj taka kampa jest. Ale nie wiem, czy będę Spidera. Dobra, jakoś. Julka Łobuz. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. <laughs> Tam jedna taka kampi. Ej, została ci... Idzie, idzie! Wchodzi do, wchodzi do domu, wchodzi do domu. Chyba. Tak, e, przed drzwiami, przed drzwiami jest. Dawaj. Dawaj. Jedna tam kampi. Ej, może tutaj stać, ona ci nie ucieknie. O, no dobra. Tak też można.
Ej, tam jest jedna kampa, tam gdzie jest ten glitch. Ona jest już, ona idzie. Skryj się, schowaj się. Ona idzie, idzie. Patrz na wszędzie. Ej, kolejna jeszcze idzie do domu, idzie do domu, wchodzi do domu. Nie daj jej przejść, nie daj jej przejść.
Ale to było głupie, gdyby mi się wydawało. Ja nie mogę za nim iść, bo ja mam, bo ja mam tam stopę.
No. Ej, on tam kampi, dawaj, daj jej pajęczynę. I ją tam zabij.
Nie mam.
Tylko czy masz?
Nie mam, właśnie tu już nie dostałem.
Kampera.
Łatwo!
Tu, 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 tu. Dawaj, dawaj! Mega ziom. Tam był.
Ja myślałem, że
<laughs> On ciebie chyba nie widzi. Sprawdzę. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Ej, on idzie, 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 idzie. Pójdź do niego. Ej, bądź za drzwiami. <laughs> Dawaj, dawaj. <laughs> Ej, ale go porobiłeś, przyznam.
Ej, dobra, dawaj, dawaj, idź do nich, bo ten... Nudno się trochę robi.
Gdzie on?
One są na dworze. Daj pajęczynę, pajęczynę.
Mhm, nie mam.
Aha, no to słabo. A weź odejdź. Hmm. Ej, dobra. Dobra. Dawaj, idź.
Tak w ogóle to oni nic nie zrobili.
Ej, serio? One nic nie zrobiły? Ej, no tylko ten.
Tak.
Zniszczyło to.
Woman.
Ale drugą stronę, drugą stroną tam. Weź, na, idź do niej, idź do niej. I od tej strony wejdź. Idź, idź do niej. Od, od tej, no. Spróbuj. A tak bokiem?
Nie.
Nie da się. No dobra, widzowie. To byłoby na koniec, bo się robi trochę nudno. Nic tu się nie dzieje, co nie? Mega ziom.
No.
Więc no, dziękujemy za oglądanie. Żegnam was.